Tak, jesteśmy bliżej tytułu, ale naprawdę jeszcze nie liczymy punktów. Jutro jest długi dzień. Będziemy starać się jechać bardzo szybko, tak jak dziś. Mieliśmy dziś na jednym odcinku zalążek tego, co czeka nas na rajdzie Polski, czyli trochę szutru, więc sobie trochę potrenowaliśmy, a tak serio to poprawiłem zawieszenie na tą drugą pętlę i mogłem dodać gazu. Tylko Józef, nie wiem, myślę, że stracił trochę zapał do jazdy po przygodzie na początku, bo w zasadzie, nie wiem, 2-3 kilometry po starcie do pierwszego odcinka wypadł i później już stracił tą pewność, a na kolejnych odcinkach myślę, że tak trochę ochotę do jazdy. No nic, no myślę, że jutro będzie szybki tak czy inaczej, a poza tym jedzie dużo Węgrów bardzo szybko, prawda? W samochodach R4. No, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że samochody S2000 tutaj pokażą, ale widać, że jak ktoś siedzi w porządnej furze, właśnie podjechał Misiek, to... Znaczy w porządnej furze. No jest to porządna fura, ale porządny kierowca przede wszystkim to potrafi pojechać bardzo szybko tak starą konstrukcją.